No wszystkim z tej strony zwycięzca, witam was w luźnym materiale na kanale Luźnej Pogrywajki. Mamy tutaj grę od Wargamingu, czyli Steel Hunters. Czyli stalowi łowcy, można tak powiedzieć. Tak jak można zauważyć, gramy mechami stricte.
Mechy! Ognia dokładki na poziomie trzecim!
O, i znalazłem nawet mecz. Jesteśmy Razorside'em z Heart, Heartbreakerem, czyli łamaczem serc. <laughs> Tłumaczenie na polskie jest strasznie głupie. Okay, mamy minimapę, jak widać, i my startujemy sobie właśnie w punkcie E.
Jak.
Ebe, ebe, na widłach mokebe.
Kilku drużyn, kilka drużyn, bo jest łącznie dwanaście łowców, dwanaście hunterów. Pozdrawiam swoją drogą, Hunter. A tak swoją drogą jeszcze gra jest dostępna na Steamie, zarówno na Wargaming Center oraz, jak, oraz na Steamie. Postaram się podlinkować, e, poddać linka do gry ze Steama do opisu. Ale oczywiście tutaj mamy dwa, na, dwa, na dwóch kanałach ten film. Jest zarówno na moim głównym, jak i na kanale Polskiego Imperium. Kurde, zabrał mi go gościu, no. Tutaj na minimapie widzę, że mam coś do odbioru. W ogóle Guard Drone. Nie wiem w ogóle ile ma hapa. E. A, czy mogę sobie włączyć tarczę, widzę.
Tarcza, szmato!
Dobra, gościu na szczęście go zniszczył. Mogę się naprawić jakoś, ale nie mam potrzeby naprawiania się, widzę. Mamy level drugi, statystyki ulepszone. O!
Gotcha, bitch!
Prawie, ała, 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 dostałem. Ale raz. Ten trochę będzie dostawał, znaczy ja dostaję, może tak. Sobie to otworzę jeszcze. Dobra, ten jeden został zabity. Ale z tego co ja wiem, o, po prostu jeżeli zostanie gracz, jeden z dwóch graczy zniszczony, to drugi, jeżeli nie będzie to obrażenia, jeżeli nie będzie funkcjon- w walce żadnej, to odrodzi się drugi gracz. Ja to może, tylko raz się widzę, że klikam i to jest sprint. Aj fuck. To jest gościu. Dobra, spróbujemy podejść do tego typa. O, dobra.
Dobra, uda mi się go... Dobra. Dobra, udało mi się go zniszczyć. Enemy Squad Elimination. Od- Odblokowałem sobie nową umiejętność. To nie, czy jestem w stanie zebrać... To, czemu to jest? Jakiś płomień. Tak? Strike Zone. Strike Zone jest po prawej stronie. W ogóle chciałbym jeszcze podejść do tego typa, który jest tutaj. W ogóle mogę chyba skrzynkę otworzyć. Loot crate'a, dokładnie. Mogę zebrać, to mogę zebrać. Pytanie, czy jestem w stanie wejść w to miejsce. W sensie gracz jest za mną. To jest dron po prostu. To jest chyba dron. Kuźwa, serio. To jest serio. Dokładnie to był chyba dron, z tego co ja widziałem. Tak w ogóle idzie za mną. Polecę sobie na tamtą stronę zrzutu. A w ogóle ona jest tam dalej. Sentinel drone. Pytanie, czy to jest jakiegoś gracza dron, czy nie za bardzo. Okej. Okay. Przeładuję. Kurde. Jestem w stanie go jakkolwiek... Ty kurde, gdzie uciekłeś? Eee! Kurwa. Za dużo ich tu. Kurde, nie zdążyłem. Za dużo ich tu było. Mamy czterdzieści sekund do respawna i niestety jesteśmy po <clears throat> krótkiej przerwie. W ogóle jakby było widać, z buta wjechałem w budynek. Zajebisty spawn. Kuźwa, zajebisty spawn. Play pod available. Aha, bo ja mam tam iść, dobra. Idę gościu, idę, idę, idę. Piesek, chodź tu. Pies mi spierdolił. Kurwa. W ogóle poprzednie nagranie zostało przerwane w nagły sposób, ponieważ no, uszkodziło mi nagranie. Legendarny scout. Nie powiedziałbym, że taki legendarny, no ale okej. Że o, o. Ja nie jak w ogóle się potoczył. Dobra. I'm myself reload, reloading, tak. Quick Shield Drone. Mamy level drugi. Mamy system upgraded. Ale te są dość ciekawe ciężarówki tutaj. Te mechy są... O! D.
Nie! Descent, kurde! No reloading. Zostaw mnie, kurwa. To udało nam się go zrobić, porobić. To niestety tu jest jeszcze drugi dron, a ja ładuję. Z tyłu mam... No zgiń tym dronem, kurde, szybciej. Mogę się naprawić. Dobra. W ogóle mam jakiś problem, widzę, z y, tym. Drugim graczem, gdzie on jest? Reloading, refilling ammo. Aha, nie mogę się jeszcze naprawić. To przynajmniej naprawiliśmy sobie, znaczy nie naprawiliśmy, tylko wyeliminowaliśmy jeden ze składów. Dobra. I na poszedł tu. Już będzie gorzej, szczerze powiedziawszy. No podnieś to. Bo nie mogę tego podnieść. To nie mogę. To też, to też chyba nie mogę. W ogóle poszedł się bawić z tym. Z dronem. Tam jest jakiś chyba kolejny skład, z tego co widzę. Zaryzykowałbym. Dobra, trzy składy zostały. Dobra. Reloading. Zbiorę sobie to. Biorę sobie naprawiarkę, bo naprawiarka się może przydać. I to mocno się może przydać. Na podobnej zasadzie w ogóle co War Thunder, ponieważ w War Thunderze również mamy mm, dwóch różnych, w ogóle legendarny dron. Nie był aż taki, aż taki legendarny nie był. To podejdę do sojusznika, bo widać na mapie, że jest sam. Jak psiak wykrył przeciwnika, na szczęście, więc spróbujemy podlecieć do przeciwnika, bo tam jest jeszcze widać na mapie, minimapie dokładniej, tam był gracz. Flight pod open. Dobra. A nie, czy my się tepniemy, czy... I gdzie nas to tepnie? Ej. A, dobra, to nas to tepło. Trochę słabo to wygląda. A, bo to jest ich dwóch. Ja nie, czy ja ich trafię. Nie chciałem drona trafić, chciałem przeciwnika trafić. Ała, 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 ała. Drugi jeszcze tam kampi. No zostaw, kur-, kurwa mnie.
O, co to było? Eee! Run away! Uh. Dobra. Zdążyłem się cofać i naprawić. Kurde, ile tych dronów tutaj? Co to lata, kurde? Ej, gdzie ten drugi? No bo ja kuźwa muszę iść na pierwszą linię, a nie to się wycofuję kuźwa za każdym razem. No, przecież klikam na prawiarki. Zostaw, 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 zostaw! Kurde.
Zginiesz marnie! Zginiesz marnie! Zginiesz marnie! Jak nie umiesz zadbać o swoją przyszłość,
A jak się frajersko fokusowało na mnie. I lądujemy ponownie. W ogóle stópki mi się... Te stópki mi się nagrzały. Z tego co widziałem, jak lądowałem. Zaryzykowałbym podjechanie na sportem na tamtych, ale to oni są za mocni, tak szczerze powiedziawszy. No, giń, kurde, ile ten może... Ła, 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 ła. Kurde, ile tego? Patrz, zabrał mi go Franca. Kurde, mać, jeszcze mi go Franca zabrał. Ten ma wszystkie boostery, ja nie mam kuźwa nic. I mam trzysta, trzysta hapa, kurde. Dobra. Dobra. Yy, mogę sobie naprawiarkę wziąć. Okej, no okej, naprawiłem się. To nieco. Ale tak czy tak muszę jeszcze sporo H P sobie regenerować. Mam co prawda tarczę aktywną, ale no dużo to mi nie da. Nie było aż tak źle. Spodziewałem. Drony w ogóle mi nic nie robią. Ała, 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 ała. To kurde, mam mało amunicji. To. Pytanie, czy gościu tak zabił tamtego, widzę. Pytanie, czy ja się mogę przeładować. To jest jeszcze loot crate. Ale nie mogę go otworzyć. Trochę słabo. Tak. To mi się... O kurde! Kurde, to ile ma hapa? Pierdzielony. Ła, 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 ła.
You are dead, not big surprise.
Nie zdążyłem. Ale kuźwa, no on jest za mocny.
Okej, mamy wyższy level. Credit booster. Tym razem sobie polecimy na piesku.
Ostatnim razem mieliśmy pecha i mieli psa.
Gramy Fenrisem i Ursusem. Dlatego Ursus to jest polski traktor, ale w Steel Hunterze też jest Ursus. I widzę, że gościu też wziął pieska, a to jest ten Ursus. Spoko. Trochę tych naprawiarek pozdobywać. W ogóle ma, widzę, dość dziwny pistolet. Mm. Co mogę wziąć? To jest jakiś ten... Aha. To, że trafiłem, no zajebiście. Ej. To tysiąc zadaje, uuu. A, reload. Ła. Tu widzę, że ma siedem pocisków. Które może mogę wystrzelić. Także wolę chyba lepiej podbiec do sojusznika, który jest tam. Tam jest przeciwnik. Zaryzykowałbym podbiegnięcie do przeciwnika, tylko tu jest dość głęboko, jak na mojego pieska. Do niczego trafię. Jest ich dwóch.
Dwóch ich było, więc mieli zdecydowaną przewagę. Jak zwykle na dopingu. I musieliśmy...
Wiać do wody, a ona była zimna.
A, tam ledwie chłodna.
Lodowata.
O, reload. Kurwa. Że kurde, mechy się nie, nie rdzewieją w wodzie, tak trochę. Może sześćset widzę, że zadaje obrażenia. Kurde. Ładuj szybciej. Ma w ogóle inną broń. Tak, się przeładuje. Tego w ogóle przeteleportowało. Udało nam się zniszczyć jeden skład chyba. Jak przynajmniej mi się wydaje. W ogóle jest ten dron, który mm, chronił tego, widzę. O, podnieś to. A, mogę sobie zrefilować amunicję. New ability unlocked. A, to jest w ogóle loot crate. Dobra, tego nie mogę podnieść. Okej. Te prawerki też nie mogę podnieść. Okej, tam jest przeciwnik. Kurde, ja dostaję z drugiej strony jeszcze. Kurde. Naprawiarka. O, no, muszę się naprawić, kurwa. Tutaj użył tarczy. A jeszcze nie... A! Przeładowałem. Czy mu zadaję jakiś damage? Zadaję po siedemdziesiąt, kurwa. No, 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 nie przegrzewaj się, nie przegrzewaj się. O, fuck. Kurde.
A. Byli trochę mocniejsi. Bardzo mi się podoba animacja, to jest przy a, jakby spawnowaniu się na mapie. Pójdzie chyba lód kroić za chwilę. Mi się przynajmniej wydaje. Gwardzistę. Jeszcze na... Kurde mać. Dobra, pytanie czy... A, tak to się pazurami atakuje. Chcę do niego bliżej podskoczyć, widzę. Aczkolwiek... Chodź tu! Aha, nie zrobiłem goryli. Okej. To on się pazurami go dobić. Nawet nie wiedziałem, że mogę właśnie pazurami go dobić. O ty kurde dziadego. To już niech w ogóle gdzieś poleciał dalej. Dobra. To nie czy... O, ty idzie do... Spajają, spajają, kurde, spajają. Dobra, udało się. Dobra, przyszedł sojusznik na szczęście. Dobra, pytanie, czy będę w stanie jakoś tam się dostać? Ja tam na górę nie wejdę. A, w ogóle on zszedł. Widzę. A, a, a! Kurwa. No co? Skąd on się tu wziął? Kurwa. Ile was tu? Dobra. No w ogóle się na... potoczył. Aaaa! Dobra, udało się go... Nam się go udało porobić. Też wolne pociski to ma, muszę przyznać. O kurde. Dobra, nie. Wycofuję, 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 wycofuję. Kurwa. No, puść mnie. To gościu sobie tarczę włączył. Włączył. Nie. Chcę się naprawić jeszcze. Może mi się uda. To skąd się tam wziął? A, no za dużo ich tu. To tam było ich trzech. Na mapie było widać. Także to by było na tyle. Także do usłyszenia, do zobaczenia, na razie, cześć.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, some cake, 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 I'd like some pound cake, cake, some cake, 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 some some pound cake, cake, some cake, cake.
Ała, ała, ała.